Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj odpalamy paczki z niespodzianką na P C do chwały i na Xboxie. No i po wczorajszym piku z ikoną mam ogromną nadzieję, że wreszcie coś pozytywnego trafimy, czy to na Xboxie, czy na P C, na P C do chwały. Moi kochani, standardowo e, napiszcie, kogo byście zmienili w tym składzie, bo mamy nowy skład na P C do chwały, gdzie zakupiliśmy wreszcie tego Promesa. Quincy Promes wjeżdża za Romana. Napiszcie, kogo byście tutaj zmienili i dlaczego. I jeden komentarzyk standardowo wybiorę, e, przypnę serduszko i ocenimy ten składzik. No i wiadomo, ogromna prośba, łapeczki do góry, klikajcie też czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby dostawać codziennie powiadomienia, bo filmy pojawiają się codziennie o dwunastej zero zero. Skład wygląda w tym momencie w taki sposób. No i w momencie, kiedy będziemy mieć atak Quincy Promes, Nazario, y, Ronaldo, Lumpa Pumpa plus Boki, Coman, Robben, no to myślę, że już tutaj e, jest są jakieś perspektywy, żeby coś ciekawego tutaj osiągnąć. Ale zanim przejdziemy do tej paczki e, z partybagiem, dobrze powiedziałem? Z paczką niespodzianką, to będziemy otwierać paczkę za sto tysięcy, bo za pięćset asyst chyba tam ją dostałem. Jest walkout. O matko jedyna. Inform. Okej. Anglia, kto to może być? Elo, Shaw, Luke Shaw. Dobra. Okej. osiemdziesiąt sześć Luke Shaw. No to dobra, dobra, to będzie do przepalenia. I jeszcze Rafał Varane. Okej. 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 I powiem wam szczerze, że w tym momencie będę miał delikatny dylemat, czy tym Rafałem Varanem nie pograć sobie na środku defensywy. Ale to będziemy się zastanawiać troszkę później. Mogę może kogoś tutaj odzyskać? Chyba nie. Chyba to wszystko są karty niewymienne, albo raczej większość. Quicksell tysiąc osiemset monet odzyskane, fajnie. Ja już ten składzik z party z paczką niespodzianką mam przygotowany, więc przechodzimy w tym momencie do S B C K. Paczka z niespodzianką już na nas czeka, tak ona wygląda, wszystko niewymienne, wszystko z naszego klubu, więc nie wydaliśmy na tą paczkę ani jednego złamanego końca. Tak, chcemy to przepalić. W ogóle muszę dokończyć swapy, bo jak zapomnę swapa, to no, będzie smutek i żal. Spoglądał w me oczy przez me lustro. Przechodzimy do sklepu i moi drodzy, w tym momencie paczka z niespodzianką robi łubu dubu dubu i zobaczymy, czy to będzie wielkie boom, czy małe, czy w ogóle nie będzie żadnego. Trzymajcie kciuki, please. Nie, to jest chyba inform? Nie, co to jest? O nie, to nie jest nic dobrego, nie. osiem siedem N D D. osiem siedem N D D. osiemdziesiąt siedem N D D. On chyba... On chyba...
No raz, że kosztuje około stu tysięcy, to, to dwa, że do składu... No, czy będzie nam potrzebny do składu? Jak to mawiali ułanie? Jezu, ma lusieńki. Ja jeszcze przypaliłem mojego gulasza, który był ze mną i powinien ratować nam tyłek, ale nie będzie już ratował, bo go nie ma po prostu. N D D. N D D, no nie przyda się chłopina, nie? Eee, nie przyda się. Nie przyda się, Waran też się nie przyda, no bo mam tego Klostermana. I też go raczej nie będę chciała, nawet jakbym chciał go zmieniać, to, to raczej nie miałbym za kogo go tutaj wrzucić, nie? Teraz Promesa będę testował na ataku. Moi kochani, pierwszy mecz, Quincy Promes na ataku. No i zaczynamy zabawę, można by rzec. Quincy Promes, witam serdecznie, wielki powrót tego zawodnika, bo już go kiedyś tam mieliśmy. Jak on kosztował trzysta pięćdziesiąt tysięcy, e, kiedy to jego cena w zasadzie wystrzeliła, bo były szanse, że ten zawodnik, e, będzie miał potężny upgrade. W ostatecznym rozrachunku poszedł chłopina se do innej ligi i jego cena mo-, dosyć mocno zmalała, a ja mam straszny sentyment do tego zawodnika, nawet w zwykłej wersji, w wersji złotej, dlatego też, e, jestem zdania, że ta wersja z żółtą kartą, e, Promesa to będzie robiła totalne zniszczenie, bo ja jestem zdania, że to jest karta bardzo zbliżona do Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa, czyli mieć dwóch Nazario Lumpa Pumpa w zespole na ataku, ja o tym marzyłem w poprzednim odcinku, czy, czy, czy tam w przedostatnim. I myślę, że no w tym momencie to już tak naprawdę jakby się okazało rzeczywistością, tak? Więc y, warto marzyć, bo marzenia się spełniają, jak widać, moi kochani. Zobaczcie, on wychodzi na pozycję nawet jak y, Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa. Naprawdę, to jest genialny zawodnik. To jest karta, która w swojej cenie nie ma chyba sobie równych. pięć gwiazdek sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi, tempo e, tak naprawdę na maksa w momencie, kiedy da mu się myśliwego. Zobaczcie. No tylko troszkę, troszkę bym mógł przytyć, nie? Meczek numer dwa, Calcio Belesz. Już tu Cristiano Ronaldo, już tu Kulusevski, już tu Milinkowicz-Savic. No i już tu mogą być dymy. Let's go, Mateus. Let's go. No i patrzcie, jaki to jest... Ale dobrze, no. No to, to był właśnie mój poziom przeciwnika. No to był mój poziom przeciwnika, pokazał to właśnie w tym momencie. No po prostu... Brak słów wyraża w tym momencie zbyt dużo, aż bym rzekł. Zobaczcie, po takich bramkach mój oponent wychodził na prowadzenie. Świetnie tutaj one.
Świetnie, tutaj second. No i w momencie, kiedy przeciwnik, kiedy ja wyrównałem, przeciwnik wychodzi z meczu, bo mu się majtki właśnie w tym momencie spociły i musiał wrzucić do prania. No niestety, więc straciliśmy właśnie dwadzieścia minut. No, dwadzieścia minut, ale dobrze, no bo karne to już jest w tej grze totalna loteriada. Zibit, tym razem Zibit, dobrze. No najwidoczniej nie. Ferland Mendy. Patrzcie to. Okej, czyli dostałem porażkę. O co w tej grze chodzi? Widzowie, nie mam pojęcia, naprawdę. Ale miałem nastawienie takie, że dzisiaj e, jest sobota wieczór, gram piętnaście meczów na, X, na P C-cie, niedziela rano gram piętnaście meczów na kolejne na, na, na P C-cie kończę, wieczorkiem gram trzydzieści na Xboxie. Moi kochani, jednak jeszcze jesteśmy na P C-cie, ponieważ wygraliśmy dziesiąte spotkanie. E, aktualny bilans to dziesięć zwycięstw, dwie porażki, więc w tym momencie, kiedy to oglądacie, mniej więcej zaczynamy transmisję na żywo, Facebook G G, LisekHD i będziemy prawdopodobnie kończyć już to FUT Champions na P C, a wieczorem lecimy z Xboxem i tam będziemy grać pełny FUT Champions, no od godziny powiedzmy gdzieś tam dwudziestej. E, podobno, podobno, na pewno jest tutaj pik do odebrania, więc ja sobie będę tego pika w tym momencie odbierał. I przechodzimy więc do niego, on się tutaj mieści. To jest tak jakby pik za Golda trzy. Za Golda ogólnie. Nie no, za Golda trzy albo dwa chyba. Bo za Golda jeden są cztery, są cztery karty, za Elitę już pięć. Zobaczmy, co my tutaj trafiamy. Riyad Mahrez! Ocie kręcę. No dobrze. No dobrze, powiem wam szczerze, że to jest chyba jeden z lepszych możliwych pików do trafienia w tej sytuacji. Naprawdę, doskonale. Otwórzmy sobie jeszcze paczkę z, za dwadzieścia pięć tysięcy, którą dostałem za darmożkę. Złota paczka rzadkich kart, zobaczmy. No, ale Riyad Mahrez jest chyba picobello. Daj, dawajcie znaka, co wy potrafialiście w tych pikach. Bo pewnie już e, albo i macie dwadzieścia dwa zwycięstwa, albo już kończycie FUT Champions i po prostu tyle, ile zrobiliście zwycięstw, to tych pików sobie machniecie. Dobra, tak to wygląda na pececie. Teraz lecimy na Xboxa z naszą paczuszką. Moi kochani widzowie, to dzięki wam, dzięki Miłoszowi, dzięki Erwinowi udało się mi zrobić tą paczkę z niespodzianką bez przepalania e, kupionych kart. Wszystko to, co tutaj widzicie, jest niewymienne albo z mojego, z mojej stajni. Dlatego też przepalamy ten skład i wędrujemy do wielkiego pack openingu, do paczki z niespodzianką na moim kolejnym głównym koncie. W ogóle zrobiliśmy małe zmiany w składzie, które za niedługo na kanale. A jeśli chcecie być przedpremierowo i wiedzieć to przedpremierowo, to zapraszam na streama. A teraz let's dance, baby. Walkout jest, ok, spoko. Co to jest? Znowu nie, tylko nie Ndidi. Brazylia. O, to będzie coś fatalnego. Fan fatal, a jak żeby inaczej. O matko, Tyson, no. Michał lubi jadać wiśnie, bo go potem Tyson ciśnie. No i Tyson wyskoczył. I Tyson został wyciśnięty, moi kochani. Ale może on coś będzie warty. No, bagatela czterdzieści tysięcy. Czy może być tutaj z Brazylii coś ciekawego? Z tej paczki? Chyba nie. Chociaż zobaczymy i może Brazylia tutaj wleci na miniatureczkę. Moi kochani, wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Mike Tyson trafiony, więc czego chcieć więcej. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.